Wakacje za chwilę zaczną się na dobre, a wy możecie mieć dylemat, jaki gimbal warto wybrać w cenie do sześciu stówek. Zapraszam do oglądania. Do tego zestawienia wybrałem trzy modele różnych producentów, a materiał podzielimy sobie na kilka części. Na początku krótko omówię każdy gimbal, potem przejdziemy do porównania wideo, a na koniec standardowo wszystko sobie podsumujemy. Zaczynamy zatem od FeiYu Tech Vimble C. Jest to bardzo prosty w swojej konstrukcji gimbal trzyosiowy. W zestawie razem z tym urządzeniem otrzymujemy jeszcze przewód micro U S B służący do ładowania baterii. Natomiast w mojej ocenie brak dodatkowego pokrowca na gimbal, który pozwoliłby nam na bezpieczne transportowanie, jest ogromną wadą i niestety wielokrotnie w plecaku czy torbie gimbal samoczynnie się uruchamiał. Sporym atutem na pewno jest dosyć duża, fajnie wyprofilowana rączka, możemy bardzo wygodnie operować gimbalem. Ta część została wykonana z matowego plastiku i to jest dobra informacja, ponieważ tego typu tworzywo jest fajne w dotyku, do tego nie będzie gromadzić zbytnio zarysowań. Natomiast na dole jest jeszcze umieszczone złącze mocowania jedna czwarta cala, dzięki niemu zamocujemy gimbal na statywie bądź monopodzie, nie będzie z tym żadnego problemu. Jak możecie zauważyć, przyciski zostały tutaj ograniczone do minimum, na przodzie umieszczono guzik do zmiany trybu pracy oraz do włączania gimbala po dłuższym przytrzymaniu, do tego otrzymujemy również joystick do operowania gimbalem. Na tyle znajduje się jeszcze suwak do zoomowania, ale także zmiany przykładowo balansu bieli, czasu naświetlania czy I S O, ale działa to tylko w aplikacji producenta. Na prawej stronie ulokowano złącze micro U S B, znajduje się ono w zagłębieniu, przez co niestety nie każda końcówka będzie pasować. Cała górna część gimbala odpowiadająca za stabilizowanie została wykonana z solidnego matowego aluminium. Oczywiście możemy całość w zależności od masy smartfona odpowiednio wyważyć za pomocą przesuwania uchwytu w prawo lub w lewo. Sam uchwyt jest doskonale wykonany, a smartfon trzyma się w nim bardzo pewnie. Masa tego gimbala wynosi czterysta dwadzieścia gramów bez smartfona, maksymalny udźwig to dwieście gramów. Mamy oczywiście kilka trybów pracy, gimbal możemy zablokować w jednej pozycji, może on podążać za naszym ruchem. Co ciekawe, może on pracować także ze smartfonem w pozycji pionowej. Czas pracy na baterii deklarowany przez producenta wynosi pięć godzin. Następna moja propozycja to D J I Osmo Mobile dwa. Ponownie jest to gimbal trzyosiowy. W zestawie dodatkowo otrzymujemy przewód micro U S B, ale również bardzo fajny pokrowiec, dzięki czemu nie musimy się obawiać o ewentualne uszkodzenia w procesie transportu. Rączka w tym wypadku jest mniejsza niż przy okazji gimbala FeiYu Tech, ale za to mam wrażenie dużo lepiej dopasowana do dłoni, a wszelkie przyciski są bardzo ergonomicznie rozmieszczone. Całość, mam wrażenie, została wykonana z dobrego jakościowo plastiku, który jest matowy, dzięki temu się nie brudzi, nie zbiera także drobnych zarysowań. Są tutaj oczywiście elementy metalowe, chociażby ładnie wyglądające śruby mocowania, no i oczywiście części, których z zewnątrz nie widać. Plusem jest obecność mocowania jedna czwarta cala do umieszczenia gimbala na statywie bądź monopodzie. Na przodzie znajduje się zestaw przycisków. Pierwszy oznaczony symbolem M służy do zmiany trybu pracy gimbala oraz do jego włączenia po dłuższym przytrzymaniu. Jeżeli chodzi o tryby pracy, można zablokować pozycję gimbala lub sprawić, aby podążał on za ruchem operatora. Po lewej stronie znajduje się suwak do zoomowania, ale oczywiście działa to z aplikacją producenta lub innymi, które natywnie wspierają komunikację z tym modelem. Natomiast na prawej stronie znajduje się złącze micro U S B, a na odwrocie port U S B dwa zero. Naszego smartfona umieszczamy tutaj w doskonale wykonanym uchwycie i co ciekawe, nawet tylna część telefonu jest chroniona gumowym elementem. W tym wypadku manualnie po odkręceniu mocowania możemy obrócić uchwyt w taki sposób, aby nasz telefon był w pozycji pionowej. To może być fajne do nagrywania gdzieś tam na Snapchata, na YouTube'a oczywiście, jeżeli chodzi o krótkie vlogi, też jeżeli chodzi o Insta Stories. Także to urządzenie musimy odpowiednio skalibrować przed użyciem. Odbywa się to na podobnej zasadzie, czyli poprzez przesunięcie w prawo lub w lewo całego elementu z uchwytem na smartfona. Maksymalny udźwig to niecałe dwieście pięćdziesiąt gramów, a gimbal bez obciążenia waży niecałe pół kilograma. Bateria ma dwa tysiące sześćset miliamperogodzin przy założeniu prawidłowo wykonanej kalibracji. Czas pracy może wynosić wedle zapewnień producenta nawet piętnaście godzin. Ostatni gimbal to ZHIYUN Smooth cztery. W zestawie znajduje się przewód na złącze U S B C do ładowania baterii, jest również mini statyw, który przydaje się do tego, aby postawić gimbal na przykład na stole. Cały ten zestaw można bezpiecznie transportować w bardzo solidnym pokrowcu, w podobnej formie jak Osmo Mobile dwa. W większości gimbal został wykonany z błyszczącego plastiku, na dole znajduje się mocowanie jedna czwarta cala, natomiast to, co może na początku przytłoczyć trochę użytkownika, to spora liczba przycisków, ale dzięki temu w momencie zmiany ustawień nie musimy korzystać z ekranu naszego smartfona, a opanowanie całej obsługi zajmuje maksymalnie dziesięć minut. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest obrotowy element na lewej stronie, służy do manualnego ustawiania ostrości lub do zoomowania. W mojej ocenie to jest naprawdę mega wygodne. Na prawej stronie umieszczono złącze U S B C, a na tyle podwójny przycisk do sterowania gimbalem. Podobnie jak w D J I, uchwyt do smartfona został bardzo fajnie wykonany. Z każdej strony nasz telefon jest zabezpieczony gumowymi elementami. Można także manualnie obrócić smartfona do pozycji pionowej. Kalibracja odbywa się na takiej samej zasadzie jak w innych gimbalach, natomiast bardzo mi się spodobało, że mamy tutaj specjalną blokadę pozycji, dzięki czemu możemy bardzo wygodnie mocować smartfona, a wtedy całość się po prostu nie obraca. Jedyne, co zaliczam na minus, to słabe wyprofilowanie rączki, bo ona na pewno nie jest aż tak wygodna jak przy okazji D J I bądź FeiyuTecha. Co ciekawe, w czasie nagrywania można ładować baterię smartfona z poziomu gimbala i to jest na pewno bardzo fajne ułatwienie, biorąc pod uwagę to, że przy filmowaniu bateria w naszych telefonach szybciej się rozładowuje.
Gimbal waży niecałe pięćset pięćdziesiąt gramów, a maksymalne obciążenie wynosi dwieście dziesięć gramów. Wedle zapewnień producenta na jednym ładowaniu możemy tutaj uzyskać maksymalnie dwanaście godzin pracy. Testowałem te gimbale z OnePlusem siedem Pro, który raczej jest dosyć ciężkim i wielkim smartfonem. I w wypadku gimbala D J I oraz Zhiyuna zauważyłem, że mimo dobrze wykonanej kalibracji smartfon był delikatnie przechylony w lewo, a co jest zaskakujące, żadnych tego typu problemów nie miałem w gimbalu FeiYu Tech, mimo że maksymalne obciążenie było już przekroczone. Rozwiązaniem tego problemu może być po prostu dokupienie przeciwwagi. Nadeszła pora na sprawdzenie, jak owe gimbale sprawdzają się w tym, do czego zostały stworzone. Na potrzeby testów stabilizowania przygotowałem kilka scen. Pierwsza to oczywiście klasyczne chodzenie. Druga to trzymanie gimbala w pozycji statycznej z ostrością na jednym elemencie. Sprawdzimy także chodzenie ze stabilizacją optyczną lub bez niej, a na końcu test schodów. Możecie już podziwiać efekty, ale zanim przejdę do podsumowania, zachęcam, abyście napisali w komentarzu, który gimbal jest waszym zdaniem najlepszy, a jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi materiałami na morele T V, to zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału oraz oczywiście naciśnięcia dzwoneczka, tak abyście byli poinformowani na bieżąco o nowych filmach.
Każdy z producentów przygotował do swojego gimbala aplikację darmową, którą możemy pobrać zarówno na iOS-a, zarówno na Androida. Jeżeli chodzi o funkcje oferowane, one są do siebie podobne. Nawet wydaje mi się, że interfejsy tych aplikacji są do siebie bardzo podobne. Tam możemy zarządzać wieloma ustawieniami gimbala, przykładowo mocą silników. Też możemy zarządzać tym, jakie tryby mamy w gimbalu, ponieważ może on wykonywać zdjęcia panoramiczne, może wykonywać też timelapsy, ale tak jak mówię, te tryby oraz oferowane funkcje w każdym z przypadków są do siebie bardzo, bardzo podobne. Ale ja osobiście uważam, że nie było sensu w tym filmie omawiać każdej aplikacji osobno, ponieważ to trwałoby trochę zbyt długo i myślę też, że nie byłoby dla Was do końca interesujące. Przechodzimy do obiecanego podsumowania. Szczerze Wam powiem, że każdy gimbal ma w sobie coś fajnego. Na pewno w FeiyuTechu lubię to, że on jest niesamowicie prosty w obsłudze. Jeżeli interesuje Was gimbal taki po prostu prosty w obsłudze, niezbyt zaawansowany, to jest to urządzenie dla Was. Druga sprawa to D J I. Tam jestem zadowolony z tego, jak to urządzenie jest mega fajnie wykonane, mega fajnie ergonomicznie dopracowane. No i też aplikacja D J I oferuje dość dużo ciekawych funkcji, ale jeżeli chodzi o Zhiyuna, tutaj jestem pod wrażeniem tego, że stosunek ceny do jakości i tego, co to urządzenie oferuje w swojej cenie, jest naprawdę świetny. Wybór oczywiście pozostawiam Wam, ponieważ to zależy oczywiście od Waszych preferencji. Natomiast jeżeli macie jakieś swoje inne propozycje, inne typy gimbali, które polecacie, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli to wideo Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górze. Na razie, do zobaczenia.